Dobry wieczór, dzień dobry Państwu. Nazywam się Mariusz Swider i może część Państwa z Państwa wiedzą, że od czterdziestu lat zajmuję się historią rosyjsko-polskich, polsko-rosyjskich relacji. I wyszukuję tam niesamowite ciekawostki, o których będę Wam w krótkich programach opowiadał, a jest ich niesamowite mnóstwo. Na przykład, czy wiedzą Państwo, że caryca Katarzyna pierwsza, uwaga, zaznaczam, pierwsza, a nie druga, Katarzyna druga była Niemką ze Szczecina, a Katarzyna pierwsza urodziła się w Polsce, w Jakubowie, w terenie nazywanym wtedy oficjalnie Inflanty Polskie, to jest dzisiaj południowa Łotwa. Te tereny wchodziły w skład państwa polskiego od tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku aż do rozbiorów. I mieszkają tam mnóstwo Polaków i mnóstwo Polaków jest znanych na Łotwie. Obecny z pochodzenia, obecnym prezydentem jest pan Rynkiewicz, ministrem spraw wewnętrznych jest pan Kowalski, przeszłym ministrem, przeszłym premierem był Mariusz, Mariusz Kuczyński, komisarzem Unii Europejskiej jest obecnie Waldemar Dąbrowski. Oczywiście oni tam po swojemu zmieniają, bo dodają do nazwisk na końcówkę w końcu literę S, czyli ja Świder, to był, bym się u nich nazywał Swider, spisane przez V. Katarzyna pierwsza była żoną Piotra pierwszego Wielkiego, założyciela Petersburga, założyciela nowoczesnej Rosji, a po jego śmierci samowładnie władała całą Rosją. Jest znana jako założycielka, pomysłodawczyni Rosyjskiej Akademii Nauk na przykład. I dzisiaj czwarte co do wielkości miasto w Rosji, Jekaterynburg, nosi swą nazwę na temat, na cześć właśnie jej imienia. Ja o tych szczegółach piszę w mojej książce Jak Polacy budowali Rosję. Książka oczywiście jest dostępna na necie, na mojej stronie internetowej. Jeśli Państwo zechcecie przeczytać, to wyślę ją Państwu z dedykacją osobistą albo z autografem, jeśli tylko Państwo zechcecie. Tak więc Katarzyna Skowrońska urodziła się w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku w Inflantach Polskich jako córka Samuela. Ktoś może powiedzieć Samuela, co to za imię? Proszę Państwa, w siedemnastym wieku Samuel to było najbardziej popularne imię w Polsce pośród szlachty.